Dzień dobry, nazywam się Robert Mazurek, a moim dzisiejszym gościem jest Miłka Raulin. Witam cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Podróżniczka i himalaistka, miłośniczka wspinaczki wysokogórskiej i szybownictwa. Najmłodsza Polska, która zdobyła koronę ziemi, dokonała trawersu Grenlandii. Dodam jeszcze do tego, że wymyśliłaś festiwal Siła Marzeń, zdobyłaś koronę Gór Polski, jak również wymyśliłaś rajd niepodległościowy Południe-Północ. Można powiedzieć, że jesteś ulepiona z pasji, czy to prawda?
No prawda, prawda, bo zresztą tak nazywa się też cykl, yy, cykl, który wymyśliłam, który jest współtowarzyszy festiwalowi właśnie. Yy, ja wierzę bardzo yy, w to, że powinniśmy być ulepieni z pasji. Ja też z tej pasji bardzo różnej, bo trochę rowerowej, trochę górskiej. Teraz się gdzieś tam yy, przeplata yy, takie północne klimaty, ale jestem tak, jestem ulepiona z pasji.
To zacznijmy od początku. Po kim odziedziczyłaś zamiłowanie do przygód?
Do taty, ale ja już wiem dlaczego <laughs> te pytania. To po tacie, po tacie, po tacie mam. Bo mój tata był takim szalonym człowiekiem i robił nam różne szalone rzeczy. Na przykład pamiętam, słuchajcie, zresztą to w ogóle teraz to by nie przeszło. Żaden rodzic by nie wypuszczał y, dzieci na, słuchajcie, zamarznięte jezioro. A mój tata potrafił y, rzucać nam tylko czapki i mówił, tutaj dotąd możecie jeździć, jeździcie. I myśmy tak długo jeździły, aż kolana poobijane, poździerane, no jakaś masakra. Poza tym dużo było takich przygód, które tata nam organizował. Na przykład było hasło, dobra, jedziemy nad jezioro. No tata, jest dwunasta w nocy, nieważne, jedziemy nad jezioro. Pakowaliśmy się i jechaliśmy nad jezioro. Jak paliliśmy ogniska zimą, szukaliśmy chrustu. Jak organizował tata dla nas kuligi i pamiętam, że już tacy przemarznięci, my, w sensie ja i moje siostry, byłyśmy przemarznięte. Gluty do pasa, w ogóle masakra jakaś, wszystko, ręce takie dygoczące, a jeszcze potem trzeba ten chrust było zbierać, więc po tacie, absolutnie po tacie.
No dobrze, po tacie. A co po mamie odziedziczyłaś?
Yy, konsekwencje, upór, taki, takie dążenie do celu. Yy, tak.
No dobrze, to co jest potrzebne, mając w plecaku brak czasu, tutaj w domyśle mam dwadzieścia sześć dni urlopu i gotówki, by zdobyć koronę ziemi?
No ta konsekwencja. Wyrzucą cię yy, drzwiami, to tam zaglądasz przez okno.
Czyli konsekwencja, coś jeszcze?
I odwrotnie.
Poza konsekwencją, wydaje mi się, no, plan działania, konsekwencja, taka siła marzeń, yy, upór, no to są takie podstawowe rzeczy.
A kiedy pojawiła się ta pierwsza myśl, że tak, chcę zdobyć Koronę Ziemi?
dwa tysiące jedenasty rok, siedzę sobie w samolocie i naiwnie sobie myślę, że to będzie w ogóle bułka z masłem. A tak oczywiście nie jest, bo projekt Korony Ziemi kosztował pół miliona złotych, trzeba było środki <laughs> zorganizować na to, ale ja całe szczęście wtedy nie wiedziałam, że to takie pieniądze będą potrzebne, bo pewnie bym zrezygnowała w ogóle z tego pomysłu.
I to wtedy narodził się, narodziła się myśl o tym projekcie Siła Marzeń?
Wiesz, ja to hasło Siła Marzeń, to tak się we mnie fajnie, mm, właśnie fajnie się we mnie rozwijało. Ja po prostu bardzo w to wierzyłam. Zresztą dużo rzeczy, które w życiu robiłam, to było trochę tak, że sobie myślę, mm, ale fajnie by było zrobić coś takiego i do tego myślenia dochodziło jeszcze po prostu działanie, bo jeśli my położymy nogi na stole i powiemy sobie, dobra, to będę sobie marzył, to się nic nie wydarzy, a jak będziemy rzeczywiście układać plan działania, to to się naprawdę ziści.
A który ze szczytów Korony Ziemi był dla ciebie najtrudniejszym wyzwaniem? Czy w ogóle stanęłaś w takim momencie, że pomyślałaś sobie, nie, nie dam rady, rezygnuję? Czy był taki moment w ogóle?
Słuchajcie, tak szczerze i uczciwie, to było na pewno kilka takich momentów, tylko że fenomenalną rzeczą jest to, że ja nie mam takich możliwości jak, nie wiem, jakbym była multimilionerką, to bym miała takie możliwości. Z tej Grenlandii zamówiła sobie helikopter, który kosztuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, a mnie wiadomo na to nie stać, no więc muszę zapierniczać. I jest to generalnie świetne rozwiązanie na to, gdzie my jakby chronimy się w pewien sposób i y, chcemy wyewakuować, żeby chronić swoje ciało, żeby po prostu się nie męczyć i tak dalej. Człowiek jak przychodzi ból, to łatwiej mu się rezygnuje z, z jakichś tam trudności, niewygód. No i ja się cieszę, że nie mam takich możliwości, bo ani na Everestie nie miałam takiej możliwości. Wiedziałam, że albo teraz zdobędę ten Everest, albo nigdy. I tak samo było na Grenlandii. Jak na Denali miałam jakieś trudności, to powiedziałam, to jest chwil, tylko chwilowe, wszystkie złe chwile miną, więc trochę to tak trzeba myśleć.
No to ciekawe. W jednej z książek z serii Siła Marzeń napisałaś coś takiego. Miłość do gór jest jak romans z Bradem Pittem czy Tomem Cruise'em, ale w odróżnieniu od tych przystojniaków góry są dostępne dla każdego. Wiesz, jak spełniać marzenia?
Góry są dostępne dla każdego, bo są dostępne i dla himalaistów, i dla ym, takich laików jak ja, bo ja jestem z wykształcenia inżynierem trakcji elektrycznej, córką śpiewaczki operowej i trębacza. I yy, no, wydaje mi się, że wiem, jak spełniać <laughs> marzenia, bo w ogóle żadnego takiego zaplecza yy, jakby które za mną by szło w, w bagażu, w plecaku, w postaci właśnie, właśnie taty himalaisty albo mamy, która wychodziła po górach. Nie mam, więc dzisiaj mogę śmiało powiedzieć, że wiem, jak spełniać marzenia, bo spełniam je w różnych obszarach, ale uwaga, każdy z nas powinien to wiedzieć, to jest prosta, prosta zasada. Wizualizować marzenia, układać plan i myśleć pozytywnie. To są trzy rzeczy, które po prostu pozwalają spełniać marzenia.
Twoje dokonania przede wszystkim o tym świadczą, że wiesz, jak spełniać te marzenia. Jedną z taką działką, na której się realizujesz, jest, jest pisanie książek. Jak czujesz się w roli pisarki? Obawiałaś się, jak te twoje książki zostaną przyjęte przez czytelników?
Ja mam taką złotą zasadę, że po prostu tak piszę, jak mówię, czyli z dużym luzem, ale opisując też te, te trudne momenty, żeby czytelnik wiedział, z czym ja się mierzyłam. I najważniejsze dla mnie jest to, żeby przenieść kogoś w to miejsce. Ja uważam, że mam wyjątkowe szczęście, że mogę być w tych miejscach, w których jestem, no ale byłoby to takie strasznie egoistyczne, gdybym tą, to wszystko, co przeżywam i to wszystko, co widzę, żeby zostawiać tylko dla siebie. Więc staram się, żebyście ze mną po prostu podróżowali, żebyście ze mną przeszli tę Grenlandię albo ten Everest zdobywali. A pisanie książek w ogóle z perspektywy napisania już trzech książek, a przymierzam się do czwartej, jest matematyką. I tak, jest matematyką. Musi być wszystko bardzo logiczne. Ja jestem w ogóle, mam umysł inżynierski, analityczny, ale mam też lekkość słowa. Ale uważam, że jednak to jest matematyka. Musi być przedstawiony bohater, ten bohater musi być wklejony w rzeczywistość, musi być oś czasu. Dobrze mi się w ogóle pisze książki. Ja w ogóle często piszę książki z Hansem Zimmerem, więc wiecie, to poważna, patetyczna muzyka tam mi gra gdzieś, nie? <laughs> A ja piszę.
No to ciekawe. Rozpoczynając spotkanie w Radzyniu, powiedziałaś, że najważniejszą twoją rolą w życiu jest bycie matką nastoletniego syna. A nie spotykałaś się z takimi opiniami, że wyjeżdżając w góry, znajomi ci mówili, coś ciebie za matka, która idzie w góry i zostawia swoje dziecko same.
Uwielbiam. Po, pokażcie mi tego, co tak mówi do mnie. To będzie miał ze mną do czynienia.
Nie spotkałaś się z takimi?
Spotkałam się, słuchajcie, ale ja zawsze mówię tak. Czy dzieci mają tylko mamę? Tatę mają?
No tak, mają, mają.
Czy, czy ojciec jest mniej ważny?
No jest ważne, jest ważne.
Jest ważny. Filarem dzieciństwa, szczęśliwego dzieciństwa jest tata i mama. I generalnie rzecz biorąc, ja wiem, że nam, kobietom, przypisane są role e, związane z opieką e, tego potomstwa. I rzeczywiście przez te pierwsze lata my jesteśmy bardzo, bardzo ważne dla takiego maluszka. No, z, z czysto biologicznego punktu widzenia. Jesteśmy sklejone z mały, małym dzieckiem. E, ale jednocześnie, e, jak to nasze dziecko się rozwija, my Cały czas jesteśmy tymi samymi osobami. Jesteśmy, po pierwsze, że jesteśmy mamami, to jesteśmy pracownikami, jesteśmy też kobietami, jesteśmy marzycielkami. I jaką ja bym była mamą dla mojego syna, gdybym nie pokazywała mu tego wszystkiego, co robię. Oczywiście to się wiąże z jakimiś... Zawsze jest jakaś cena, że czasem nie ma na przykład mnie na święta, ale myślę sobie, moje dziecko przeżyje to, że ja jadę, nie wiem, na dwa, na dwa, trzy, dwa, trzy tygodnie, bo tak naprawdę poza Everestem to były wyprawy dwu, trzytygodniowe. Przeżyje, jak y, mamy nie będzie. Zresztą w ogóle to się tak naprawdę nam wszystkim przyda. Jak y, tak, odpoczniemy sobie od siebie i taką filozofię wyznaję.
Odpoczniemy sobie.
Uważam, że szczęśliwy rodzic to taki rodzic, który się realizuje. No, najłatwiej się to robi, jak się ma wsparcie oczywiście w drugiej osobie, ale są też takie instytucje jak babcia, dziadek, wiecie, to przydatne bardzo instytucje.
Jednak pośrednio syn z tobą był na wyprawę, chociażby na Everestie, bo miałaś jego rysunki ze sobą. Co one ci dawały?
Więcej, nawet Jeremi był ze mną wcześniej w Basecampie. Rysunki mam zawsze jako talizmany, noszę je ze sobą, na piersi. To są w ogóle rysunki, które zdobywają szczyty. Właśnie muszę napisać książkę o jakiejś historii tych rysunków w ogóle, ale rzeczywiście historia jest niesamowita, bo ja w ogóle wierzę w to. Pamiętam pierwszy rysunek, jaki Jeremi mi narysował. To był rysunek związany z moim wejściem na Aconcagua. I y, to był dwa tysiące trzynasty rok, czyli on od dwa tysiące szóstego, weźcie mi to szybko odejmijcie. No właśnie tyle miał. Y, I siedem. I on narysował mnie, słuchajcie, na takiej górce bez szczytu. Ja mówię, kurczę, czy synek, czemu mnie tutaj nie ma na wierzchołku? A on mówi, zapomniałam. Ja mówię, no to jeszcze słońce narysuj i tam, wiesz, nie, zaczaruj to. I rzeczywiście tak było, dlatego wierzę bardzo w to. Znaczy było tak, że za pierwszym razem nie weszłam na Aconcagua, w sensie tego dnia nie weszłam, zeszłam z powrotem na dół do base campu, potem się pojawiło piękne słońce, ja stwierdziłam, to jest mój dzień, yy, idę na szczyt i zdobywam górę. I dokładnie tak było i dlatego wierzę w to bardzo. Zresztą słuchajcie, w jakiejś histerii w ogóle wyjeżdżałam, yy, teraz jak byłam na Grenlandii, wyjeżdżałam w absolutnej histerii, jak moje dziecko mi nie narysuje yy, tej Grenlandii, a umówmy się, linia brzegowa nie jest prosta, więc on tam, tam męczył się z tą linią brzegową. Narysował mi to i ja dopiero tak czułam, że ja mogę wsiąść do tego samolotu, że ja mogę wsiąść do tego, to jest takie błogosławieństwo z, od niego, nie?
No to niesamowite. Po zdobyciu korony ziemi nie osiadłaś jednak na laurach i w dwa tysiące osiemnastym roku wymyśliłaś sobie rajd rowerowy Południe-Północ. Jakbyś powiedziała, jaki jest jego cel?
Wspólne świętowanie. Na sportowo y, świętujemy Święto Niepodległości. Bardzo gorąco wierzę w to, że to jest nasze wspólne święto, które powinno, y, y, powinniśmy świętować bez podziałów, bez y, jakichś niepotrzebnych politycznych <laughs> dyskusji, czyje to jest święto. Y, To jest nasze wspólne święto i ja uważam, że sport zawsze łączy, nigdy dzieli. Południe dlatego, że kocham góry, północ dlatego, że się urodziłam, bo jestem rodowitą kaszubką gdynianką.
Kolejną twoją akcją jest Festiwal Siła Marzeń, którego jesteś pomysłodawczynią i organizatorką. Jaki jest jego cel?
Tutaj znowu jest cel taki, żeby się dobrze bawić, <laughs> ale tak naprawdę to też, żeby się wzajemnie inspirować i żeby się uczyć, dlatego że ja wierzę gorąco w to, że wiele rzeczy jesteśmy w stanie sami zorganizować i wiedząc o tym, jak wyglądały moje podróże, wiem, że korzystałam z, po prostu z wiedzy innych osób i po prostu pomyślałam, że w jednym miejscu trzeba zgromadzić podróżników i dzielić się tą wiedzą, wymieniać się nią. I tak powstał Festiwal Siły Marzeń, który zresztą tak jak rajd ma już swoją piątą edycję.
No właśnie. A w tamtym roku wymyśliłaś sobie, że dokonasz trawersu Grenlandii. Skąd w ogóle pomysł? Góry, a tu raptem przenosisz się na Grenlandię.
Siedzę sobie przy Domu Kultury na Ursynowie i akurat siedziałam wtedy z kolegą takim Szwedem, który zresztą był, miał być też uczestnikiem wyprawy. I tak sobie myślę, kurczę, zrobiłam tą koronę ziemi, no już wyżej nie wejdę na ten, niż na ten Everest. Co by tu zrobić? Może biegun? I tak sobie z nim siedziałam. No mówię, wiesz co, ja też planuję takie wyprawy. Mówię, dobra, to może zaplanujemy razem. Ale tak naprawdę, mimo wszystko, że mieliśmy w planie biegun, to ta Grenlandia przyszła do nas sama i bardzo się cieszę, bo to był fenomenalny poligon badawczy, bardzo duża dla mnie lekcja pokory i taka lekcja tego, z czym się je wyprawy polarne, a jest to zupełnie inna filozofia wypraw niż wyprawy górskie. No i on rzucił kiedyś hasło, żeby pojechać na Grenlandię. Mówię, no dobra, no, no i to tak, tak się właśnie Grenlandia <laughs> stąd się wzięła.
Czyli, czyli wszystko zaczyna się od Domu Kultury.
Tak.
A co było największym problemem podczas tego trawersu Grenlandii?
Albo co było największym problemem? Moje sanie były moim największym przekleństwem, po prostu były największym moim wrogiem, ale jednocześnie były moim największym przyjacielem, bo w, znaczy wrogiem były dlatego, że ważyły dziewięćdziesiąt cztery kilogramy, czyli dwukrotną masę mojego ciała prawie, a y, moim największym przyjacielem były dlatego, że miałam tam wszystko. Miałam zapas jedzenia, miałam paliwo, miałam ciepłe rzeczy. No po prostu to był mój dom. E, więc najtrudniejsze było po prostu ciągnąć te sanie. Przez pierwsze dziesięć dni to było, o Jezu, to było straszne. Po prostu wszystko mnie bolało. To było okropne uczucie, okropne.
I kolejne moje pytanie będzie dotyczyło Korony Gór Polski. Dla mnie bardzo ważne pytanie, bo sam od roku dziewięćdziesiątego ósmego jestem członkiem tego klubu i jeszcze do tej pory nie udało mi się zdobyć tej korony, a ty to zrobiłaś w tydzień czasu. Czy to w ogóle jest, ja nie wiem, dla mnie to jest niemożliwe. Jaki cel ci przyświecał właśnie tej korony, zdobywanie tej Korony Gór Polski?
Ja do tego projektu byłam zaproszona przez Anię Witek, dlatego że celem było zebranie środków i to była akcja charytatywna dla Ani Gaj.
Ania jest osobą niepełnosprawną, ale była jeszcze niedawno biegającą osobą po górach i sobie tak, jak posłuchałam tej historii, bo zwróciła się Ania Wilczyk, przepraszam, Ania Wilczyk do mnie i opowiedziała historię swojej przyjaciółki, która miała wypadek na paralotni i ma niedowład kończyn dolnych i częściowy niedowład kończyn górnych. I z takiej osoby super sprawnej z dnia na dzień tak naprawdę usiadła na wózku. I mm, ja sobie tak pomyślałam, kurczę, ja robię takie szalone rzeczy, takie no, ryzykowne, umówmy się, że tak naprawdę może się przytrafić każdemu. I to mam po prostu więcej szczęścia w tym moim szaleństwie. Jest zawsze to ryzyko gdzieś. I ja zainspirowana tą historią ym, przyjaźni, gdzie młody człowiek jest ym, taki oddany w pomocy, gdzie on nie jest, y, nie jest to jednorazowa akcja. Pomagać komuś pół roku to jest bułka z masłem. Pomagać trzy cztery lata to jest naprawdę coś bardzo, bardzo ważnego, a jak robi to dwudziestopięcio-sześciolatka, to uważam, że jest to godne podziwu. I dlatego się w tą akcję zaangażowałam. Zresztą Ania Wilczek była odpowiedzialna za logistykę. Ona w ogóle pracuje w tej branży, więc zrobiła to fenomenalnie. No i faktycznie szafnęłyśmy tę koronę ziemi, czyli dwadzieścia osiem szczytów w siedem dni zimą, mierząc się z, głównie z niewyspaniem bardzo dużym, bo tutaj poza mm, logistyką transportową, no to nie miałyśmy tak naprawdę kiedy spać, gdzie spać, człowiek taki zmęczony, czasami po trzech godzinach po prostu szłyśmy na te szczyty. To nie są czasami wymagające szczyty, to są pagórki, górki, ale żeby zrobić to w tydzień, to była duża logistyka. dwieście dwadzieścia kilometrów w nogach, dwa tysiące dwieście kilometrów w, w samochodzie, dwadzieścia osiem szczytów porozsiewanych po całym południu Polski. O Jezu, <laughs> no grubo było.
No, to, czego dokonałaś, to jest niesamowite. W ogóle te wszystkie projekty, które zrealizowałaś, są niesamowite i one dowodzą o tym, że spełniasz swoje marzenia. Ale zapytam tak się na koniec przewrotnie. Jaki ostatecznie rachunek wystawiła ci Siła Marzeń?
Dużo rachunków. Przede wszystkim rachunek w postaci anemii powracającej z takiego naprawdę przepracowania po prostu. Dlatego, że były miesiącami tak naprawdę spałam po pięć godzin, sześć, jak spałam, Boże, jakie to było przyjemne sześć godzin spać. I organizm tego nie, nie, nie jest w stanie na dłuższą metę wytrzymać. On po prostu mówi nie. Yy, Chroniczne zmęczenie, anemia, to, że właśnie, to też jest ta druga strona medalu, yy, to, że nie każde święta spędzałam z synem. Yy, Także to, co tutaj Państwo widzicie na zdjęciach, czy na, właśnie na, na prelekcji, to jest taka wisienka na torcie, która się ładnie przedstawia, za tym stoi bardzo dużo pracy.
A gdybyś miała jeszcze raz zacząć, powtórzyłabyś tą swoją drogę?
A muszę? <laughs>
Jak po tej Grenlandii powiedzieliście.
Chyba już jestem za stara. <laughs> Już nie mogłabym być najmłodszą Polką.
No dobrze, to jakie plany na przyszłość?
Pomidor.
Pomidor, tak myślałem, słyszałem to już i te. Ale słyszeliśmy, że książka nowa gdzieś jest w planie. Może tutaj coś, czegoś więcej się dowiemy.
Tak, mam, słuchajcie, taki pomysł, który tak naprawdę wziął się z historii zasłyszanej. To jest postać, którą mam nadzieję uda mi się opisać. To jest postać, której ja nie znałam. Jejku, jak to powiedzieć? Ale bo, bo słuchajcie, akcja dzieje się w P R L u. Ja to tylko z opowieści znam. To jest tata mojego narzeczonego. Był wyjątkową osobą, był lekarzem, tym takim siudymem na wsi. Był nietuzinkowy w sposobie postępowania. Jako lekarz był fenomenalnie diagnozę stawiał, ale był takim oryginałem, <laughs> że potrafił, słuchajcie, ja uwielbiam takie postaci, potrafił w, na dyżurze wyjść, założyć, ściągnąć szlafroczek, ten, jak to się mówi, kitel, tak? Ściągnąć, założyć sweterek, on teraz na żaglówkę idzie i wszyscy czekają w kolejce, aż pan doktor wróci z żaglówki, nie? Ale jaja robił jeszcze inne, a miał takie, słuchajcie, poważanie w, właśnie za to, jak postępował na tej wsi, że jak przyszedł kiedyś na komisariat milicji, to jeszcze taka historia, którą oczywiście wszystko, słuchajcie, to z, z, z tych opowieści znam, i przychodzi i tłumaczy się, no a co pan tu, panie doktorze, robi? Mówię, a, bo dostałem mandat. I pan, szef milicji wychodzi za ucho, ciągnie policjanta i mówi tak, widzisz, to jest samochód pana doktora. Nigdy nie wolno panu doktorowi <laughs> wstawić mandatu. Niesamowita postać, o której chciałabym napisać książkę. Mam nadzieję, że mi się to uda i przenieść państwa w świat, którego ja też nie znam, więc dla mnie to będzie niesamowita lekcja. Tak samo jak tutaj odrabiałam lekcję związaną z tym, jak wyglądało odkrywanie Grenlandii, przechodzenie przez tą Grenlandię jako przedsionek północy traktowano i zresztą tak się właśnie tą północ dostawano właśnie przez Grenlandię. To dla mnie to będzie lekcja do czasów, gdzie ja byłam po prostu pięciolatką noszącą, czy tam no może trzylatką noszącą pieluchę w zębach.
To z niecierpliwością czekamy na tą książkę. Tymczasem bardzo ci dziękuję, że przyjęłaś to nasze zaproszenie do Radzynia Podlaskiego. Zapraszamy cię tu częściej i obyś bezpośrednio tutaj do nas trafiała. Dziękuję ci też za to, że zarażałaś nas, nas tą swoją pasją, tą siłą marzeń. Bardzo ci dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Znajdujemy się na skwerze podróżników w Radzyniu Podlaskim. Razem ze mną jest Miłka Raulin, która już za chwilę odsłoni tutaj swoją tabliczkę. Ale zanim to zrobi, pozwolę sobie kilka zdań o niej powiedzieć. Podróżniczka i himalaistka, miłośniczka wypraw wysokogórskich i szybownictwa. Yy, najmłodsza Polka, która zdobyła koronę ziemi yy, i dokonała trawersu Grenlandii. A poza tym wymyśliła sobie rajd rowerowy Południe-Północ, festiwal Siła Marzeń, no i w ciągu tygodnia zdobyła yy, koronę Gór Polski. A i to, co powiedziała dzisiaj na spotkaniu w Radzyniu Podlaskim, że najważniejszą rolę, jaką pełni, to jest matka nastoletniego syna. Yy, bardzo się cieszę, że tutaj jesteś z nami i bardzo proszę cię o odsłonięcie tej tabliczki na skwerze podróżnika w Radzyniu Podlaskim, która, przypomnę, ma kształt łapy niedźwiedzia, a ta łapa wzięła się stąd, że w herbie Radzynia Podlaskiego znajduje się biały niedźwiedź na czerwonym tle i tak symbolicznie ten niedźwiedź sobie tutaj chodzi po tym skwerze i od dnia dzisiejszego będzie sobie chodził, mając na łapce wypisane imię i nazwisko Miłki Raulin. Bardzo proszę o odsłonięcie tabliczki.
Słuchajcie, nadeszła wiekopomna chwila. <laughs> Bardzo się cieszę, słuchajcie. Czy nie? Oto tak, mikrofon poproszę. Trzy, cztery, ale fajnie! <laughs> Cudowna, piękna, wspaniała, fantastyczna łapa niedźwiedzia. Nie no, ekstra. W ogóle strasznie, strasznie się cieszę. I w ogóle bardzo, bardzo dziękuję.
To ja teraz proszę już do mikrofonu o kilka słów na tą okoliczność.
No, widzicie, taka byłam podekscytowana i rozentuzjazmowana yy, i wcale ten chłód, który tutaj jest, który mo- może się równać z tym grenlandzkim chłodem, yy, nie ostudził moich emocji, gdy podnosiłam yy, tabliczkę. Bardzo się cieszę, że niedźwiedź yy, podjął taką ważną decyzję i słuchajcie, postanowił zrobić tutaj odcisk z moim imieniem i nazwiskiem. Bardzo, bardzo dziękuję, czuję się zaszczycona yy, i na pewno nie jestem w Radzyniu ostatni raz. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Tu jest twój kawałek, no nie podłogi, skweru, więc jak najbardziej zapraszamy jak najczęściej tutaj do nas do Radzynia. Bardzo miło będzie nam ciebie tutaj gościć i dziękujemy za to, że zechciałaś właśnie, zgodziłaś się na to, żeby odsłonić tutaj swoją tabliczkę. Dzięki wielkie.